Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj kolejny odcineczek z serii wymian zdrapkowych. Dzisiaj, kochani, odcineczek z wymianą zdrapkową z Mariuszem z kanału Mega Zdrapki. Tak, dobrze kochani, słyszycie? Już tu sięgam właśnie dzisiaj. Przyszła do mnie taka oto paczucha od Mariusza. Proszę bardzo, nawet tu mam z tyłu Mariusz z kanału Mega Zdrapki. Bardzo w ogóle powiem Wam, przeboje były z tą paczką, bo szła do mnie prawie 3 tygodnie, słuchajcie. Mariusz, jak widać, nadał ją priorytetem, ale mądra pani na poczcie pomyliła przesyłeczki i moja paczucha szła listem zwykłym. Dzięki Bogu dotarła cało i zdrowo. Znaczy, czy cało, tego jeszcze nie wiem, bo nie zaglądałam, ale dotarła, to najważniejsze. Z Mariuszem umówiliśmy się na wymianę zdrapeczek o wartości 50 zł. Znaczy się, ja wysłałam mu zdrapeczki za 50 polskich złotych. Od Mariusza poprosiłam jego zdrapeczki belgijskie. Zaproponował mi również polskie, owszem, bo takie przywiózł ze sobą z urlopu. Ja jednak chciałam, żeby ta wymiana była inna, żebym podrapała sobie inne zdrapki. Oczywiście Mariusz, jeżeli będzie tu bardzo duża wygrana, wsiadam w samolot, szykuj materac. No u kogoś będę musiała się zatrzymać, wybacz, padnie na ciebie. <laughs> Także co, kochani? Jeżeli, ważne, jeżeli ktoś z Was nie zna Mariusza, w co wątpię, to link do jego kanału oczywiście znajdziecie pod tym filmikiem w opisie. A teraz otwieramy tą paczuchę, bo sama jestem ciekawa, co tam Mariusz wepchał, bo trochę ona waży. Jeszcze jej nie otwierałam, tym razem ciekawość nie wygrała. Dane zasłoniłam swoje, bo danych Mariusza tu nie ma. No i otwieramy. Zaklejona dobrze, słuchaj Mariusz, udało się. Ładnie pachnie, ale widzę, coś tam się sypie. Coś pewnie, słuchajcie, wybuchło. <laughs> Zaglądamy, co my tu mamy. W środku widzę jakiś pyłek. Coś musiało się wydarzyć tutaj. Co my tu mamy? Tak, dużo pyłku, coś musiało tu pęknąć nam. Zacznijmy, słuchajcie, że jest tu masa słodyczy, zaraz tu wyjmiemy, zobacz, ale oni musieli, słuchajcie, nie wiem co robić z tą paczką, bo czekoladki w środku, słuchajcie, niektóre są luzem, a ta złotka luzem. Normalnie cud na kiju. Cuda na kiju. Ale dobra. Mamy tu, kochani, taką oto Cardor, coś mi się wydaje. Proszę, czekoladkę z nadzieniem bananowym belgijskim. Będę degustować. Tak się prezentuje. Co my tu mamy? Mamy, kochani, Rolo od Nestle. To akurat już próbowałam, słuchajcie, w Anglii. Są to pyszne czekoladki bodajże z toffee, jeżeli dobrze pamiętam, bo dawno nie jadłam. Mamy tu, kochani, kolejny batonik z nadzieniem bananowym. Super. Bardzo mnie, powiem Wam, ciekawi smak tych słodyczy, bardziej niż te zdrapki, naprawdę. Co my tu jeszcze mamy? Łomatko, no coś dla mnie, słuchajcie. Carte d'Or. Bo tak mi się wydaje, Carte d'Or. Jakby taka, może, o proszę, napisy nawet polskie są. Czekoladka mleczna. Taka piękna, sporych rozmiarów będzie żarte. Mariusz, bardzo Ci dziękuję. Co my tu jeszcze mamy? O proszę, proszę. Też mamy Haribo, słuchajcie. Ja do swoich rozdań, ostatniego rozdania teraz, dawałam właśnie też Haribo. Także bardzo Ci, Mariusz, dziękuję. Mamy tutaj, słuchajcie, co się uśmiałam, bo mamy takie oto czekoladki z monetami. Ja do swego rozdania dałam czekoladki, słuchajcie, funty, a tu mam eurosy. I nie wiem właśnie jakim cudem, słuchajcie, wyjmę te całe czekoladki, bo parę z nich, jedna, chyba jedna albo dwie, słuchajcie, nie będę ich wyjmować, pokażę Wam. Nie wiem, co robić z tą paczuchą, są, zobaczcie, papierki osobno i czekoladki osobno. Nie wiem, jak oni to zrobili, no ale paczucha szła prawie 3 tygodnie, więc no wiadomo, nie będziemy konsumować otwartych czekoladek, no. Ale zobaczcie, ile tu mamy, słuchajcie, monet, euro. Szkoda, że to tylko czekoladki. Będziemy konsumować, mamy zapas, ale co tu jeszcze, słuchajcie, mamy? Łomatko i córko.
Mamy no piękną kartkę z Belgii. Patrzcie. Panorama. Mam nadzieję, że dobrze widać. Tak się prezentuje. Piękna kartka. Dziękuję Ci, Mariusz. W ogóle wszystko pachnie nieziemsko. Co my tu jeszcze mamy? O, poczekajcie, co tu za zawiniątko. Patrzcie, takie zawiniątko. Co tu nam Mariusz naszykował? Kasę wysłałeś? <laughs> Żartuję. Łomatko i córko, co my tu mamy? Ja cię sunę, patrzcie wy na to. Otwieracz, słuchajcie, z Belgii, stópka. Stópeczka. Lubisz, Mariuszu, stópeczki? <laughs> Bardzo Ci dziękuję. Powiem Ci, przyda mi się, przyda. Bardzo mi się przyda, będzie wisiał przy moich kluczykach. Co my tu jeszcze, słuchajcie, mamy? Zobaczcie, jaki zaczepisty magnes, słuchajcie, w kształcie bucika. Bucik na obcasie. No, coś wspaniałego. Ja w ogóle, słuchajcie, jestem maniaczką, zbieram magnesy zewsząd, tam gdzie byłam, a tam gdzie nie byłam, proszę, żeby mi ktoś taki magnes wysłał. Mariuszowi nawet, słuchajcie, nic nie mówiłam, a taką niespodziankę mi, chłopie, zrobiłeś. Jeżeli, słuchaj, nie masz magnesu czy magnesów z Gdańska, to odezwij się do mnie, również chętnie Ci taki wyślę w ramach odwdzięczenia się. I jeszcze jeden magnesik, słuchajcie, z Belgii, no ale piękny. Patrzcie, jaki piękny złoty magnes, no coś pięknego. Naprawdę powiem Ci, Mariusz, że jestem bardziej zajarana tymi magnesami, brelokiem, tymi słodyczami, nawet mnie te zdrapki nie interesują. Naprawdę. I co my tu mamy? No, są zdrapeczki, są. Dotarły. Patrzymy, jakie tu zdrapeczki nam Mariusz przyszykował, ale jest jeszcze list. I co my tu mamy w liście? Dwa listy. Jest nawet instrukcja do zdrapek, powiem Ci. Masz łeb. <laughs> Przeczytajmy najpierw liścik, słuchajcie, liścik. Jest nawet, słuchajcie, na liściku Mariusz.
Jakaś fanka, jak taki list dostanie, może sobie wyciąć i oprawić zdjęcie Mariusza, nosić w portfelu. Wybacz, Mariusz, wiesz, że mi zawsze humor dopisuje, przynajmniej jak na razie. I co my tu mamy? Droga Alicjo z krainy zakupów. Bardzo się cieszę, że mogłem się z Tobą wymienić zdrapkami. Mam nadzieję, że wysłałem szczęśliwe zdrapki, gdyby tak jednak nie było. Wysyłam Ci <laughs> trochę eurasków i słodycze na osłodę. Dołączam również instrukcję do zdrapek, dorzucam również moją jak dotąd najszczęśliwszą zdrapkę kieszonkowe oraz kilka pamiątek z Belgii. Mam nadzieję, że się spodobają. Bardzo mi się podobają. Wielką radość mi sprawiłeś, Mariusz. Także dziękuję Ci bardzo za tą wymianę. Życzę udanego, owocnego drapingu. A pamiętaj, że słodycze z Belgii nie tuczą, także <laughs> można się nimi zajadać śmiało. Pozdrawiam Cię serdecznie, Mariusz z kanału Mega Zdrapki. Czyli jak domniemam, te oto słodkości od Ciebie pójdą w górne partie. Bardzo mnie to cieszy. <laughs> Bardzo Ci dziękuję. Co by w tych zdrapkach nie było, to powiem Ci, słodycze, te magnesy, otwieracz rekompensują wszystko. Także niczym się nie przejmuj. Mamy instrukcję do zdrapek, matko jedyna. Uhuhu. Mamy oczywiście, może nawet pokażę Wam, mamy właśnie kieszonkowe. Zobaczymy, czy mi uda się wyhaczyć stówkę. Co my tu mamy? Może zacznijmy po kolei, tak jak tu mamy instrukcję. Pierwsza zdrapeczka jest to Casino Club. I Casino Club najpierw mamy ruletkę. Więc myślę, że to jest ta Casino Club, piękna, świecąca. I w ruletce, czyli tutaj, mamy znaleźć trzy liczby ukryte pod żetonami. Aha, trzy liczby ukryte pod tymi żetonami. Musimy znaleźć na polu ruletkę i wygramy wtedy przypisaną kwotę. Blackjack, ta tutaj pod spodem. Suma kart ukryta pod kartami. O matko. Musi być większa od kart krupiera. Jeśli tak jest, to wygrywamy kwotę poniżej. Boże jedyny, Mariusz, przecież wiesz, że ja jestem blondynka. Dobra. Mamy mieć w naszych kartach w każdym bądź razie więcej niż w tych tu krupiera. Ok. Craps, czyli tutaj. Suma oczek musi wynosić 7 lub 11. No to jest proste, prawda? I slot machine. Tutaj dokładnie trzeba znaleźć trzy identyczne symbole w liniach. No to tu prościzna. Ok. A jest jeszcze bonus. Jeżeli tu będzie jakaś kwota, to ją wygrywamy. Ok. Myślę, że nam się uda. W razie czego, Mariusz, pisz w komentarzu, co żem odwaliła nie tak.
Win for Life. Win for Life. Szukamy Win for Life, tak jest. Tutaj musimy znaleźć, co musimy znaleźć? Aha, okej. Jeżeli mój symbol jest tutaj w symbolach obok, wygrywamy przypisaną kwotę. Wszystko jasne. Subito za 3 euro. Mamy grę 1 i 2. W grze numer 1 trzech takich samych kwot szukamy, w grze numer 2 trzech takich samych symboli i wygrana zgodnie z legendą obok. Subito za 1 eurosa. Tak się prezentuje. Trzech tych samych kwot szukamy. Prościzna. Cash. Gdzie jest cash? Jest tutaj cash i w cash szukamy w polu Word numero. Gdzie to jest? A, jest, dobra, <laughs> tu jest Word numero. Znajduje się Twoja liczba i trzeba ją znaleźć obok. Tutaj. Ok. Presto. Jeszcze jest Presto. A, przepraszam, bo Win for Life są dwie. Presto, taka piękna, też świecąca. 1000 euro. W Presto szukamy kwoty, którą wygrywamy. Czyli musi być jakaś kasiora. Ok. I ostatnia zdrapeczka Astro. Szukamy trzech takich samych symboli. Powodzenia, bonnet, change, change. Nie wiem. <laughs> Bardzo Ci, Mariusz, dziękuję za tą instrukcję, bo powiem Ci, zielona jestem. Bardzo Ci dziękuję. Oczywiście to również będzie schowane na pamiątkę razem z tym pięknym zapaszkiem. Bardzo Ci dziękuję. W ogóle bardzo się cieszę, że ta paczucha doszła w końcu, bo już traciłam nadzieję. W ogóle tyle fantów, Boże. Ale dobrze, słuchaj, jak mówisz, że te słodycze nie idą w boczki. Bardzo mnie to cieszy, nawet nie wiesz jak bardzo. Wszystkie słodycze, za które Ci pięknie dziękuję, magnesiki, otwieracz, zdrapki to tam mało ważne, ale jakby coś było, tak jak mówiłam, lecę do Ciebie. No i co, kochani, nie ma co przeciągać, bo się i tak nagadałam jak zawsze. Za chwilę widzimy się po drugiej stronie kamery, gdzie będzie drapanko. Hej! Witam Was po drugiej stronie kamery. Mamy tutaj zdrapeczki od Mariusza. Są piękne. <laughs> Zobaczymy, czy będą wygrane, ale to jest mało ważne. Jest drapak. Jeszcze chciałabym Wam tu pokazać z bliska. A, jeszcze kieszonkowa, bo bym zapomniała. Chciałabym Wam jeszcze raz tu z bliska pokazać tą piękną kartkę. Jest po prostu piękna. Również będzie, słuchaj, Mariusz, wisiała u mnie na lodóweczce.
Ten piękny magnes, patrzcie, piękny. Piękny bucik. Ten piękny magnes, po prostu cudo, cudo. I ten oto otwieracz stópka. Piękny. Na pewno się przyda, Mariuszu. Naprawdę mnie zaskoczyłeś tą ilością słodyczy, tymi fantami. No, wspaniały z ciebie człowiek. Bardzo ci dziękuję. O, jeszcze jest serducho. Piękny. No to co? Będziemy drapać. Instrukcję przeczytaliśmy, więc mam nadzieję, że udało mi się <laughs> zapamiętać. Jak nie, to później sobie sprawdzimy. Zresztą na pewno Mariusz w razie czego mnie tam w komentarzu opierdzieli, że coś nie tak zrobiłam. Może na szczęście sobie połóżmy tu, o, tego bucika, słuchajcie sobie pięknego. Tu położymy obok. Tutaj przybliżymy się na te małe zdrapeczki, żebyśmy tu dobrze widzieli. No i szukamy stóweczki, nie? Bo Mariusz wygrał już 2 razy stówę. Zobaczymy, czy będzie tu stóweczka. <laughs> A mamy, słuchajcie, wisienki, bank, samolocik i słoneczko. No niestety nie ma stóweczki. Życie, życie drapacza. <laughs> I przechodzimy tutaj, zaczniemy od cash. No i tu, z tego co pamiętam, muszę znaleźć numerek, który musi być tu. No zobaczymy. <laughs> Mamy 0,6, słuchajcie, więc szukamy 0,6. A mamy 0,7 obok, 0,8. Aha, i to tyle, tak? <laughs> Się rozpędziłam, nie? A tu jeszcze, patrzcie, widzicie, 0,2. Także tu niestety nic nie ma. Peszek. Co my tu mamy? Zdrapeczka Astro. Szczerze mówiąc, już zapomniałam, co ma być. Bodajże chyba 3 te same symbole. List już gdzieś położyłam, nie chcę tutaj Was zostawiać. Drogą dedukcji, myślę. <laughs> Mamy, słuchajcie, co to jest? Nie wiem, co to jest. Jakieś chyba znaki zodiaku. W każdym bądź razie tak to wygląda. I z tego co wiem, to nic tu nie mamy, bo tu musiały być 3 te same.
Bo jakby miały być dwa te same, to byśmy mieli 500 euro. Ale nie, nie, to by było za piękne, żeby było <laughs> prawdziwe, więc tu na pewno miały być trzy te same, więc tu zapewne też jest przegrana. Zresztą, tak jak mówiłam, to sprawdzimy później sobie na podpowiedziach od Mariusza. Mamy tu presto. I co tu mieliśmy znaleźć? Też nie pamiętam. Taki jestem geniusz. Zobaczymy, zaraz dowiemy się. Pewnie trzy te same kwoty. A mamy... Nie wiem, gdzie tu szukać symboli, patrzcie. 2 euro. 2 euro? No i co dalej? A tu chyba mieliśmy znaleźć po prostu kwotę. I jeżeli taką ową znajdziemy, to ją wygrywamy. Także wygraliśmy 2 euro, z tego co rozumiem. Mieć, a nie mieć? Kurka blaszka. Jest 2 euro. Co my tu mamy? Weźmy sobie subito. I tu chyba trzech tych samych kwot albo symboli, jakoś <laughs> tak. Tak, trzech tych samych kwot. A mamy 10 euro, 5 euro, 10 euro, 1 euro, 20 tysięcy euro, 1000 euro, 1 euro, 2 euro i 20 tysięcy euro. Także tutaj niestety mamy przegraną. Win for Life szukamy. Wygrywający symbol, a tu no jakoś tak, nie? Tu zapewne jest ten nasz symbol. I tu jest fajerwerka chyba. <laughs> I zapewne jej tu szukamy. A jest balonik, okularki, jakiś magnetofon i to tyle. Także ta zdrapeczka jest niestety przegrana, trudno. Zobaczymy, co my tu mamy w tej Win for Life za 2 euro. Wygrywający symbol to motylek. Szukamy motylka, a mamy, słuchajcie, klapeczki, jakiś soczek, parasol, leżaczek. Także tu niestety nie mamy wygranej. Mamy teraz subito za 3 euro. No i szukamy. Aha, Jezus Maria. No, się rozpędziłam. Wybaczcie. W grze numer pierwszej, co musimy znaleźć? Chyba tu i tu trzy te same symbole, nie? A, nie, tu jest kodzik. Po prostu mam nadzieję, że nie jest tak, że go nie trzeba zdrapywać, nie? Bo ja już tak odwaliłam w niemieckich zdrapkach. Tutaj mamy 6 euro, 9 euro, 6 euro, 3 euro, aha, tu jeszcze 75, 9, 3, 75. Jeżeli miały być 3 te same, to tu nic nie mamy. A tutaj 3 te same symbole mamy serduszko, drugie serduszko, okularki, proszę, są 3 serduszka, więc chyba coś tu wygramy. Pytanie ile? Gdzie jest ta kwota jakaś? A tutaj, Boże jedyny, <laughs> 3 serduszka to jest 3 euro. No to zdrapeczka się zwróciła, kurka wodna. Superowo, mamy 3 euro. Tu mieliśmy 2, to już mamy piątala. 5 euro. No i ostatnia, największa z tego, co tu pamiętam. Albo nie pamiętam. W każdym razie tutaj mamy 24, 18 i 28, a na ruletce mamy 3, 29, 23 i 14. Także zapewne tu nie ma żadnej wygranej. Tutaj mieliśmy mieć większą, Jezu, kwotę, nie kwotę, no. O Boże, no, nie mogę się wysłowić. <laughs> Wartość większą kart my musimy mieć niż krupier. Więc ja rozumiem to tak, że tu mamy 18, tak? A krupier ile ma? 7 i 9, to już 16. No niestety ma większą, także tu nic nie ma. Tu chyba mamy mieć, co? Te same kostki? A mamy nie, mamy, <laughs> miało być 7 albo 11, a tu jest 8. Tutaj mamy 3 te same symbole. Tu niestety dwie truskawy winogrono. Tutaj mamy dwie cytrynki i gruszkę, a tutaj bananek, jabłuszko i ananas, czyli nic. W bonusie mam mieć jakąś kwotę. Patrzcie, bezczelni. 0. <laughs> No trudno. Słuchajcie, jest super, bo mamy, słuchajcie, 5 euro w tych dwóch zdrapkach. Tutaj mamy 3 serduszka, czyli 3 euro. I tutaj mamy 2 euro. No i kochany Mariuszu, pięknie Ci dziękuję za słodkości, kartki, liścik, brylok, a raczej otwieracz, magnesiki, po prostu super. Wpadło jeszcze 5 euro. Myślę, że tak się umówimy, że ja po prostu Ci te zdrapeczki odeślę, wymienisz je, no bo szkoda, żeby się zmarnowało, jednak 5 euro na ulicy nie leży. Jeszcze raz Ci pięknie dziękuję. Zostawcie łapeczki w górze dla mnie i dla Mariusza, subskrybujcie mój kanał i zapraszam Was do kolejnego odcineczka. Hej!